Możemy wbijać.
Mhm.
Dawaj.
Hej. Na górę czy na dół?
Teraz to raczej nie masz wyboru.
No kurde, faktycznie.
Widzisz, nie grałeś od tego patcha, który doszedł, ale już było pół roku temu, ale okej.
Ale kiedyś był. Grałem.
Tak na marginesie to chcę tylko podmienić, żeby nie było. <clears throat> Ile masz hajsu?
Nie mam pojęcia, jak mi się załaduje, to ci powiem.
Włącz ekwipunek i powiedz.
Jak mi się załaduje.
Jestem strasznie kosiaty.
No, ile masz?
Ty pierwszy.
No nie, ty pierwszy, bo ty kłamiesz.
Ja nie kłamię.
Nie.
Fuck. Nienawidzę tych motyli.
Shit, tarcze mi wjechali.
Co?
Tarcze mi popsuli. No ile masz kasy?
Bardzo dużo.
Czyli pochwal się.
Bardzo dużo. Tyle ile życia.
Tak mało?
No.
Poważnie.
No na serio! Muszę tak...
No ja mam 4000.
A, to mam troszeczkę mniej w takim razie. Mam niecałe 3.
A i to!
Mi jest bardziej potrzebne. Jestem umierający.
No to ci dzisiaj nie doda wcale.
<laughs> Co ty? Zaraz mi doda.
A i starcza.
Co?
Co ci po tym twoim dobrym mieczu?
Hmm?
Tak padasz. Co ci po tym twoim dobrym mieczu, jak i tak padasz? O to chodzi z tym napisami.
Tak, tak, to miecz daje mi armora. Dobre!
Chodziło mi o to, że nie dajesz rady ich zabijać tak szybko, że ci nie uderzyli.
Dobre! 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 Nie, zagapiłem się na ciebie, bo myślałem, że się na ciebie rzucą, ale niestety. Nie wyszło. No nic. No może następnym razem. Spoko, z 3% da się żyć.
Oczywiście, na pewno.
Widzisz?
Trzeba uzdrowię cię.
Nie, 5% to raczej 5 tego. Aktywności to jeszcze tam spoko. Tak w ogóle mam 300 aktywności, żeby nie było. Tam na górze ma żytko, weź sobie. Bo ty jeszcze nie umierasz.
Jej!
Frajer.
Opa, ale fakt, oddzielnie jest.
Wspólnie.
Właśnie, wiedziałeś, że kurwa, każdy miecz na mniejszym levelu ma swój odpowiednik na wyższym?
Nie wiedziałem o tym.
Na przykład ten ognisty, który ty masz, no to on jest odpowiednikiem mniejszego miecza ognistego, który ty też miałeś na początku, co był potrzebny do questa.
Życie! No.
I odpowiednik tego ciężkiego też jest. I sobie go kupię.
Nie wiedziałem.
Tylko mam taki plan, że kupię go już za aktywność.
Aha.
Kosztuje 500 aktywności, a ja mam 200 kupionej, czyli muszę kupić...
Po co kupiłeś 200?
Co?
Po co kupiłeś 200?
No bo będzie taniej, jeżeli będę kupywał aktywność niż...
Ale skąd te 200? Prawdziwą kasę czy za co?
Nie no, za kasę w grze.
A, dobra, to już.
Poczekaj, bo to jeszcze dwa są. Jak ja nie cierpię tych minionów, one są tak wkurwiające. No strzelcie, frajerzy. O, akurat kiedy kurwa to robiłem, seriously. Ba... Rany.
Już nagrywasz czy nie? Tak nie.
Co?
Nagrywasz?
Ta. Boże, jak mnie wkurwia ten debuff ognia od nich. Dobra, też se naładuję. Muszę kupić zbroję ino, bo ja ciągle chodzę z początkową, tak by the way.
O!
Więc wiesz, tak.
Poważnie?
No.
To kup sobie co ja mam na przykład.
Mam już wymaksowaną na maksa się powiedzieć. Wymaksowaną.
Maksymalny level.
No. Całej zbroi i tarczy i nie, miecza chyba jeszcze nie. Bo ten miecz tak naprawdę nie kupiłem tak wcześnie.
Shit.
One robią takie chamskie uniki.
No.
I od razu po unikach robią ten atak, co też jest denerwujące. A, fuck.
Te motyle tak mnie wkurzają, jakie ich nie lubię.
Wiem, ja też. Ej, co jest? Otwórz mi drzwi.
To ja.
No kurwa!
Ojej, what? Shit, bo padnę.
No. Zamykasz mi ciągle drzwi, więc raczej ja ci nie będę pomagał, tak.
Chodź, ty pomóż mi.
Teraz to biję się z jednym kotem, którego zostawiłeś.
Bo miałem pełen HP.
No, proszę cię, ja cię mówię, nie zamykaj drzwi, ale ja zamknę se, po co?
Ej, padam. Ratunku, co za głupie motyle.
Zostawiłeś mnie tak daleko w tyle, że teraz to się sraje.
Ej, no pomóż mi, proszę.
No to otwórz mi drzwi.
Patrz na mnie. Shit.
Dobra, weź życie.
Życie!
Ja mam jeszcze jedno. Chociaż mogę użyć teraz. Chociaż nie, poczekam. Albo chociaż przy tych motylach.
Żeby te motyle najlepiej odbić ich atak, zrobić jedno combo, bo wtedy robią ten swój atak od nowa próbują robić.
Widziałem właśnie, jak one...
Ale to im zazwyczaj nie wychodzi. Dlatego nie uciekaj, bo się nie uda.
Ej, tu nie niszcz tego, nie niszcz tego.
Poczekaj, naładuj sobie.
Czekaj.
Naładuj sobie.
No, dawaj.
Kurwa, walnął mi od tylca, widziałeś?
No.
Przeszedł za mnie i jeszcze mi walnął. Burak. Ta tabletka się przyda, wezmę, bo tutaj wszędzie podpalają frajerzy. <laughs>
Lecimy dalej.
Przez chwilę bałem się, że kurwa nie włączę mikrofonu.
Koniec. No co ja z tą gadam?
No ale... A, no. Też.
No właśnie.
Ale nie, mam taki zwyczaj po prostu. Jak nagrywam, to zawsze się boję o to.
Życie. Kiedyś nagrywałem, pamiętam, to nagrywam. Mama weszła mi do pokoju, wyłączyłem na chwilę mikrofon. I zatrzymałem, później mama wyszła, włączyłem nagrywanie, nie włączyłem mikrofonu.
Zostały mi do wymaksowania moje EQ, ósmy mam tego miecza, a szósty tego pistoletu. Już pozostałych rzeczy mi się nie pokazuje, bo jest wszystko wymaksowane.
Ej, czy nie byliśmy, nie padliśmy przypadkiem ostatnio?
Nie, nie, często tutaj mapy są tak jakby zaimportowane do, wiesz, innych leveli.
No, kapuję.
Bo zauważyłem to już grając więcej. Dobra.
Shit, czym oni rzucają?
No meblami.
Ratuj mnie!
A, no zrobiłem tarczę! Frajerskie gówno! Kłamią. Brzydkie.
Życie.
<laughs> Też chciałem powiedzieć brzydko. I cierpię, kiedy zostaje im tak troszeczkę życia, ja myślę, że już umarły, idę sobie, a tu jeszcze za tyl to cię atakują i...
No.
Kurwa, nie poznaję tego. Ale już widzę, że będzie chujowo.
Ale dupa.
Te z tyłu trzeba szybko zabić, bo one są, jak zaraz będą transformować.
Ewoluują.
Da się tu. Nie da się, fuck. Zaraz będą takie z widłami, a one są strasznie...
One w siebie rzucają?
Co?
One przed chwilą w siebie rzucały.
Nie, nie mogą sobie nic zrobić. Dobra, jest teraz ich odpierdolca, a zakładam, że to nie...
Tutaj!
<gasps> Poczekaj, jeszcze nie... A dobra, nie możesz nacisnąć na szczęście. Bo zakładam, że to zaraz wszystko zniknie. O! Fuck.
Fight.
Najgorsze miejsce, jakie może być.
Nie, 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 padam.
A ho, ho, kurwa, nie, ja też zaraz umrę.
Chodź z tarczą. Z pistoletu z daleka.
Shit, to oni zrzucają. Co to nie lata?
Ha. Pierdol się. Dobra, one mają mało życia, tak. Tylko trzeba... No nie! Jebło mnie.
Czekaj, uleczę cię. Ta!
A, miałeś za 5, tak?
No. Tak, gdzie się miałeś życia? Miałeś tyle, że nie warto ci było mnie leczyć. Co za suka.
Super! Wpadłem w kolce. Dobra.
Co ja jeszcze ratuję? Proszę.
O, dobra, on jest teraz...
A, on nic nie robi, no tak.
No. A raczej trzeba go też szybko zabić, bo zaraz będzie taki chujowy. Tam jest ile... Widziałeś w kącie?
Shit. Nie da się bić w kolcach. No nie, on zabiłem go i się zamienił w takie małe gówno, co rzucałem brami i nie zabiło.
Nie. Zabiło cię? Mogłeś poczekać, bym cię zrespił.
Nie, bo nie ma życia.
Mam. Dużo.
A.
No ale mam!
Bardzo dużo.
Poczekaj, tabletkę wyrzucę, to zaraz będę miał. No.
Shit!
Ewidentnie idzie nam trochę słabo.
Ej, dobrze mi idzie.
Słabo.
Idzie nam bardzo dobrze. Ten mój. Oj, ten mój. A ty się nie robisz.
Bo już wycelowałem.
Poje to gówno bije z tymi meblami.
No właśnie to jest <laughs> trochę skambagowe. My kurwa mieczami ich zabić nie możemy.
Karetka.
No kurwa, co za frajer, ja pierdolę. Żeby tyle meblem dostać, no nie.
Ała.
Kurwa, 4 pasji! Meblem.
Karetka sobie pojechała.
Co jest? Kurwa, nie strasz mnie.
Otworzyłem. No ile?
Ech, frajerskie ścierwo.
Życie.
O, Żyd.
Cześć, stój, nie psuj tutaj nic. To jest zagadka logiczna.
Ale nie, to się chyba zamyka drzwi.
Nie psuj nic tam. Patrz. To jest zagadka bardzo logiczna. Nie może nic popsuć. Nie, nie, nie użyj swojego super tego.
Widzę. No to ale chcę, że je tu zwabić chyba, tak?
To ja je zrobię, patrz. Chodźcie.
No zimna, chodźcie. No biję. Teraz możesz.
Super, jednego walnę.
Dobra. Bylebyś tylko nie zniszczył żadnego klocka.
Postaram się. Nie strzelaj z pistoletu.
Chyba jednak moja zagadka logiczna nie zadziała.
A czemu? Coś tam...
Shit! No myślałem, że to będzie zagadka logiczna, że nie niszczyć i takie podchwytliwe. To gówno.
Życie.
Życie! Życie! Życie!
O patrz, co za frajer.
Palcie się! Zgincie! O Jezu, on z tych wideo mi zjechał tyle HP, że ledwo żyje już.
No wiem, te widły są trochę.
Mam plus 6 życia. Shit.
No patrz, kurwa, telewizorem w plecy, z tylca nic nie widzi.
Życie! Kolejne!
Już chciał meblem rzucić. Widziałeś? Poczekaj, życie tu gdzieś leży, czy co?
Nie, tam nie ma chyba.
Jebany Żydpak. <laughs> Żydpak. <laughs>
A masz plus 6.
O. Kurwa.
Jeju, patrzcie, czerwonych kropek na mapce.
I tam. Otworzyłeś to?
No.
Scumbag. Dobra, same gówno. Poczekaj.
No chodź tu, pomóż mi!
<laughs> Ale biłem.
Dobrze. To jeszcze otworzę. Motylek! Nie. Nie tutaj.
O, no jeszcze ktoś dzwoni, seriously. Dobra.
<laughs>
Schowam się i zrobię. Okej, żyjesz?
Podtrzymywałem twój odcinek, jak byłeś nieobecny.
Coś tam... A, ja wyłączyłem nagrywanie.
Ej, no kurde, ja siedziałem i podtrzymywałem odcinek specjalnie.
Ta, podtrzymywałeś, ty coś tam obgadywałeś mnie, frajerze.
Nie, powiedziałem tylko, że masz wyłączyć mikrofon.
Co?
Powiedziałem tylko, że mógłbyś wyłączyć mikrofon. Jak raz też.
Nie miałem po co, wyłączyłem tylko nagrywanie.
Teraz nawet znaczy mikrofon, ja będę podtrzymywał odcinek, nie martw się o mnie. Wiesz, że ja nie będę tam nikogo obrażał, ani wyzywał, ani nic takiego.
No, no.
Dobra.
Pisało 0 czy 10?
Zero. Koniec.
Okej. To już?
No, koniec na dzisiejszy odcinek.
Nie!
Tak.
Za krótki!
Dobry.
Dawaj dalej.
Ludzie nie lubią oglądać długich odcinków.
To zrobimy dwa.
Ludzie lubią krótkie odcinki. I mało.
Dobra, niech będzie. To niech będzie koniec odcinka, yo.
Jest, yo!